Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? TV.
Chciałabym zapytać, co z pani ślubu utkwiło pani najbardziej w pamięci?
Chyba to, jak mąż, składając mi przysięgę, ścisnął mnie za rękę. To było takie najmilsze.
A jakieś takie śmieszne zdarzenia?
No to chyba takie, nie wiem, tak stres, tak, towarzyszący każdemu, także nie bardzo się wie, kiedy ma się usiąść, kiedy wstać, kiedy klęknąć.
Co mnie ze ślubu najbardziej w pamięci? No nie wiem. Po ślubie dzieci, czwórkę dzieci mam, żonę ładną. Do tej pory będziemy w tym roku 50-lecie obchodzić. No i co więcej. Wszystko dobrze.
A z samej uroczystości ślubnej, z wesela, jakieś takie śmieszne zdarzenia?
Oj, raczej nie. Nie, nie przypominam sobie.
Chyba to, że zaniemówiłam z wrażenia <laughs> i ze stresu.
A jak było z przygotowaniami?
Z przygotowaniami no szło powoli, ale sprawnie.
Jakieś śmieszne zdarzenia, wpadki?
Zdarzenie było śmieszne jedno. Mój mąż chciał mi założyć swoją obrączkę.
Ojej, było dużo takich rzeczy do wspominania.
A to mamy czas.
No, a najbardziej? No chyba najbardziej to, jak się moi goście bawili. <laughs> Tą radość.
Czyli zabawa była udana, tak? Poprawiny były?
O, były do 4:00 nad ranem drugiego dnia, także <laughs> były.
Ojej, już to tak dawno było. <laughs>
Ale takie pierwsze wspomnienie, które...
No ja, trudno mi powiedzieć, no. Sama ta, no, w kościele to ta uroczystość, no i najbardziej mi się wydaje.
A z wesela?
No wesele jak wesele było i <laughs> minęło. No.
Poprawiny były, czy nie było?
No trochę nie za duże, nieduże wesele było, także takie sobie skromne raczej bym powiedziała.
O, proszę pani.
Co przychodzi do głowy?
No pierwsze wspomnienie. Samo to, że dobrze zrobiłam, że wyszłam za mąż. Cieszę się bardzo. To cieszę się, no bo to już minęło no 30 kilka lat, więc jestem zadowolona. Obrączka na ręku jest w dalszym ciągu jedna i ta sama. Także jestem zadowolona i szczęśliwa.
Z samej uroczystości ślubnej z wesela, co pani utkwiło w pamięci?
O, to już było tak dawno, że już może niewiele utkwiło, ale samo to, że no, była duża uroczystość, dużo gości i było dobrze.
Poprawiny też były? Zespół dobry?
Oczywiście, że były. Zespół był od męża z pracy koledzy, więc było no, po znajomości tak trochę, ale było dobrze i jestem zadowolona.
No ładny ślub był.
Goście byli ładne, można powiedzieć, także byłem zadowolony.
Aha.
No.
A jakieś takie śmieszne zdarzenie?
O, to już tyle lat, to jeszcze, wie pani, to jest ciężko powiedzieć, no. Jak się wyszło z kościoła, to ładnie było, bo zaczęli sypać i kwiaty i pieniążki drobne trzeba było zbierać. O.
Pani dyrektor, najbardziej w pamięci utkwiło mi oczywiście sam ślub kościelny, dlatego że razem z żoną podchodząc do ołtarza nie widzieliśmy, kto przyszedł na sam ślub. Więc ja za 5 piąta, bo ślub był o 17, odwróciłem się i stwierdziłem, że nikogo nie ma na tym ślubie. I powiedziałem do żony: słuchaj, Ewa, nikogo nie ma, nikt nie przyszedł. Byliśmy bardzo przerażeni tym faktem. No oczywiście o 17 wszyscy weszli i okazało się, że wszystko dobrze, wszyscy nasi przyjaciele, rodzina zjawili się na naszym ślubie.
A z samych przygotowań do ślubu, co takiego było najbardziej stresującego, nie wiem, co utkwiło w pamięci?
Co mi utkwiło w pamięci i co było najbardziej stresującego? Chyba wizyta u fryzjera przed samym ślubem. Miałem nadzieję, że jakoś tam będę wyglądał, prawda? Że te włosy jakoś mi się tam poukładają, a trzeba pamiętać, że kiedyś w dawnych latach miałem te włosy dosyć długie. Więc to było bardzo stresujące. Oczywiście sam moment ślubu, praktycznie nie słyszałem, co ksiądz do mnie mówił. To było bardzo stresujące doświadczenie, ale wszystko wyszło na koniec dobrze.
A jakieś takie wpadki w międzyczasie, jakieś śmieszne zdarzenia?
No oczywiście na samym ślubie wpadek to oczywiście moje liczne przejęzyczenia i drżący głos. Drżący głos przysięgi. No tak, to było w 2004 roku, 9 października, ślub i wesele. Na weselu oczywiście było bardzo wesoło. Zaprosiliśmy razem z moją żoną Ewą dużą ilość młodych kolegów i koleżanek. Zabawa była przednia.
Tak jak pan powiedział, był to październik. Jak wyglądało z pogodą? Czy nie przeszkodziła deszcz, nie wiem, mróz?
Nie no, deszczu oczywiście nie było, ale ten garniturek taki mój 9 października i Ewy sukieneczka, wchodząc do kościoła oczywiście szczękaliśmy zębami bardzo głośno.
Jakie ma pan takie pierwsze wspomnienie związane ze swoim ślubem?
Pierwsze wspomnienie, no przede wszystkim bardzo pozytywne wspomnienie. Pierwsze moje wspomnienie ze ślubu to jest moja małżonka, która wyglądała przecudownie w pięknej białej sukni.
przed ołtarzem. No to jest taki pierwszy obrazek, który mi przychodzi do głowy. Miałem śmieszne zdarzenie. W trakcie pierwszego tańca na weselu mieliśmy taką atrakcję, że z zawieszonego wielkiego balona, który był pod sufitem podwieszony, on miał pęknąć i z niego miało się wysypać mnóstwo małych baloników i konfetti. I rzeczywiście tak się stało, tylko że reszta tego wielkiego balona spadła mi prosto na głowę. W związku z tym przez chwilę miałem czepek pływacki na głowie i to było dosyć zabawne dla wszystkich, nie dla mnie.
A zabawa weselna, goście, zespół, jak to wyglądało? Czy były poprawiny?
Były poprawiny. Zespół mieliśmy z Białegostoku, to także dosyć dużo musieli pokonać odległości, żeby do nas przyjechać, ale wcale krótko nie grali, grali bardzo długo. Myślę, że wszyscy goście się świetnie bawili. Zespół był naprawdę super. Poprawiny później też były super. Zarówno ślub, jak i wesele wspominam bardzo miło.
A z przygotowań do ślubu, co takiego było, nie wiem, najbardziej stresującego, trudnego?
Ja się nie stresowałem tak bardzo, przynajmniej tak mi się wydawało, chociaż sądząc po garniturze, który z dnia na dzień był coraz bardziej za duży, był coraz większy, no kilka kilogramów na pewno z tych nerwów straciłem i to myślę, że wszystko razem, to taka niewiadoma, jak będzie po ślubie, jaka się będzie zachowywała żona po ślubie, tak, jak się będzie wspólnie żyło, no to chyba zawsze jest przed każdą taką dużą zmianą w życiu jest niepokój i jakiś stres.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? TV.